Stanisław Jachowicz, Karolek i słońce. Czasem dobrze życzących nie lubimy ludzi. Raniutko wstało słońce i Karolka budzi. Ale dajże mi pokój, rzecze rozgniewany. O nie, odpowie słońce, wstawaj, mój kochany. Tylko się chwilę zdrzemię, bo to bardzo miło. Przezwyciężyć lenistwo milej by ci było. Ach, jakżeś uprzykrzone! A słońce się śmiało i w oczy mu zaglądało. Rad nie rad musiał wstawać, ale cóż za zmiana! Biegnie zaraz chłopczyna do ogródka z rana. Ogródek miłą wonią napełniony cały. Tu się kwiatki krzewiły, tam ptaszki śpiewali. Tu rosą pokrzepione zielenią się drzewa, łagodny wietrzyk powiewa. Chłopczyk jakby na nowo na świat się urodził, z nieznanym dotąd uczuciem po ogródku chodził. Mile wspominał słońce wśród tylu słodyczy i rzekł: teraz poznaję, kto mi dobrze życzy. Czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka.